Szybkie podsumowanie sprawy z fryzjerem. Byłem tam jeszcze raz, skorzystałem z usługi salonu. Pozdrawiam salon Moniki Krajnik. Dziękuję za zajęcie się moimi włosami oraz brodą. Tak więc to wszystko, co Daniel tam w storkach wrzuca odnośnie tej sprawy. Daniel, wrzuciłeś zdjęcie odnośnie utleniania włosów, które się odbyło, tak? To były dwa wcześniejsze, bo salon ci dwa razy utleniał włosy. Trzeci raz, kiedy włosy zostały spalone, to nie była robota salonu. Nie było cię tam. Ty tego nie robiłeś w salonie. Po raz trzeci nie robiłeś tych włosów w salonie. Jeśli chcesz dowieść tego, że to jest nieprawda, albo chcesz to skonfrontować, bardzo chętnie salon cię przyjmie i porozmawia na ten temat, ponieważ to nie byli oni, oni tego nie robili. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, ktoś się zapytał, skoro Natalia chciała coś innego, a dostała coś innego, to dlaczego fryzjerka nie zwróciła pieniędzy? Po pierwsze, te usługi były za darmo, nie? A materiał, jaki zakupiła Natalia, po skonsultowaniu się z fryzjerką, zgodziła się na to, by zrobić te włosy w taki, a nie inny sposób. Osoba najbardziej zainteresowana, czyli Natalia, zgodziła się na to i dlatego zostały zrobione. To nie było tak, że były zrobione wbrew woli lub zostało zatajone, co tam się dzieje. Po prostu. Również zerknijcie na Facebooka pani Moniki, salonu fryzjerskiego. Tam jest wrzucony materiał, na którym widać, że te włosy są ewidentnie do pasa. Później były modelowane, to po prostu były krótsze, aczkolwiek są widoczne, dokąd te włosy sięgają i również chyba wszyscy tam w komentarzach potwierdzają to samo. No ale dobrze. Następna rzecz to były wrzucone te screeny, które gówno pokazały tak naprawdę, Daniel. Nic nie wynika z tych screenów i z tych rozmów, bo trzeba było wrzucić jeszcze troszeczkę emojis i jakiś pierdół, to w ogóle nie można było ich rozumieć. Ale Daniel, na całe szczęście, nie? Przewidzieliśmy to wszystko, bo jak pewnie się domyślacie, rozmowy na Instagramie zostały wykasowane, korespondencja została wykasowana na Natalii profilu. <clears throat> Nie przez Natalię pewnie, tylko przez zaborczego narcyza o toksycznym zachowaniu. Ale nie martw się, Daniel, ponieważ ja mam zgraną tą część, gdzie Natalia mówi Że nie wie, o co chodzi, nie wie, dlaczego wybuchłeś i nie wie, dlaczego tak się dzieje i przeprasza i czy może ściągnąć włosy. I dodaję to właśnie teraz, żebyście mogli zobaczyć.